Witaj, tu Solverize. Mamy takie zadanie. Wyznacz te wartości parametru m, dla których równanie, tutaj to równanie jest przedstawione, ma dwa różne pierwiastki tego samego znaku. Po pierwsze zauważ, że tutaj przy x kwadrat w tym równaniu jakby kwadratowym znajduje się taki współczynnik, który zależy od parametru m. Czyli my nie możemy jakby od razu, od początku stwierdzić, że to równanie jest na pewno równaniem kwadratowym, bo nie wiemy, czy ten współczynnik się nie wyzeruje i wtedy x kwadrat nam zniknie i będzie takie równanie liniowe pierwszego stopnia. Ponieważ to równanie wymaga się od nas, żeby miało dwa różne pierwiastki, więc ono nie może być liniowe, bo równanie liniowe nie może mieć dokładnie dwóch rozwiązań, dwóch pierwiastków. Może tylko tutaj no, być tak, że to równanie będzie kwadratowe i wtedy może mieć dwa różne pierwiastki. Więc od razu musimy zrobić pewne założenie, pewien warunek. dwa m kwadrat plus m minus jeden musi być różne od zera, czyli nie może się zerować tutaj ten współczynnik przy x kwadrat, nie może znikać ten pierwszy jednomian. Tutaj, żeby to rozwikłać, rozwiązujemy tak samo, jakby było równe zero, tylko na końcu wykluczymy te wartości, które nam wyjdą. Więc obliczamy sobie deltę m, b kwadrat, czyli jeden do kwadratu, czyli jeden, odjąć cztery razy dwa razy minus jeden, czyli będzie plus osiem, a więc to jest dziewięć. Pierwiastkiem z delty m jest trzy, więc mamy m jeden równe minus b, czyli minus jeden, odjąć pierwiastek z delty m nad dwa, a dwa razy dwa, czyli cztery, minus cztery nad cztery, czyli minus jeden. I m dwa to jest minus jeden dodać trzy nad dwa a, czyli nad cztery, to będzie dwie czwarte, czyli to będzie jedna druga. Więc widzimy, że m nie może być żadną z tych wartości, więc tu sobie napiszmy taki, takie rozwikłanie tego warunku, że m należy do rzeczywistych z wyłączeniem minus jedynki i z wyłączeniem jednej drugiej. No to mamy gotowe. To równanie wtedy można powiedzieć, że jest kwadratowe, ale jeszcze nie wiemy, czy ma dwa różne pierwiastki. Żeby tak było, to musimy dać warunek, żeby delta była większa od zera. No to sobie teraz to rozwiążmy. Delta to będzie tak, b kwadrat, czyli pięć minus m do kwadratu, odjąć cztery razy ten współczynnik przy x kwadrat razy minus sześć, czyli to będzie plus dwadzieścia cztery, może tu od razu wpiszę plus dwadzieścia cztery razy dwa m kwadrat dodać m minus jeden i to ma być większe od zera. No to rozwiązujemy. dwadzieścia pięć minus dziesięć m plus m kwadrat plus dwadzieścia cztery razy dwa, czyli będzie czterdzieści osiem m kwadrat plus dwadzieścia cztery m minus dwadzieścia cztery musi być większe od zera. Co my tu mamy? Tutaj mamy czterdzieści dziewięć m kwadrat, następnie tu będzie plus czternaście m i plus jeden to ma być większe od zera. No tak się szczęśliwie składa, że tutaj można zauważyć możliwość zastosowania wzoru skróconego mnożenia. Zwiniemy to do krótkiej postaci siedem m plus jeden do kwadratu jest większe od zera. Można sobie łatwo sprawdzić. I teraz kwadrat liczby rzeczywistej ma taką właściwość, że on zawsze jest nieujemny, większy lub równy od zera. No to jeżeli mamy takie założenie, że ma być większe od zera, No to musimy w takim razie wykluczyć ten przypadek, jak to wyrażenie jest równe zero, czyli musimy napisać, że siedem m plus jeden nie równa się zero. Przenieśmy jedynkę, podzielmy przez siedem, m będzie różne od minus jednej siódmej. To sobie może wyróżnimy tutaj na czarno, bo to jest rozwiązanie już tego warunku z deltą. Delta jest większa od zera dla wszystkich liczb rzeczywistych, znowuż z wyłączeniem minus jednej siódmej. Więc tu się tak dzieje, że wyłączamy minus jeden, jedna druga i jeszcze wyłączamy minus jedną siódmą. I wtedy mamy równanie kwadratowe, które ma dwa różne pierwiastki i interesuje nas ostatni warunek, żeby te pierwiastki były tego samego znaku, czyli dwa pierwiastki dodatnie albo dwa pierwiastki ujemne. Jak to zapisać? To można zapisać szybciutko jednym warunkiem. X jeden razy x dwa jest większe od zera. Jak pomnożysz dwie liczby dodatnie, iloczyn jest dodatni. Jak pomnożysz dwie liczby ujemne, iloczyn jest dodatni, prawda? Natomiast gdyby miały różne znaki, to na pewno ten iloczyn byłby ujemny. Więc to jest warunek, który nam to może zastąpić i z wzorów Vieta ten iloczyn to będzie c nad a, czyli minus sześć nad dwa m kwadrat plus m minus jeden. To musi być większe od zera. Pomnóżmy sobie tę nierówność przez kwadrat mianownika. Kwadrat czegokolwiek będzie mianownika będzie dodatni, więc nie musimy odwracać znaku tej nierówności. On się oczywiście skróci raz, drugi tutaj czynnik taki zostanie. I to będzie w dalszym ciągu większe od zera. Podzielmy jeszcze obie strony przez minus sześć. Otrzymamy, że dwa m kwadrat plus m minus jeden będzie mniejsze od zera. I teraz, ponieważ ja już miałem ten trójmian tutaj, rozpatrywałem go na początku, obliczałem deltę m, m jeden, m dwa, więc ja sobie mogę tutaj spokojnie już y, wspomóc się tymi obliczeniami. Tylko sobie przepiszę, że m jeden to jest minus jeden, m dwa to jest jedna druga, nie będę tego od nowa liczył. Ale ponieważ teraz mam taką nierówność mniejszą od zera, więc muszę sobie naszkicować parabolę m-ową. Ramionami w górę, bo tu mam dwa m kwadrat. Tutaj nanoszę te pierwiastki. No i chodzi o to, żeby ten trójmian miał wartości ujemne, więc w takim razie interesuje mnie obszar paraboli, który jest pod osią m-ową. I jak go zrzutuję na oś, to mam tutaj rozwiązanie i mogę napisać, że to jest rozwikłanie tego trzeciego warunku. M należy do takiego przedziału otwartego od minus jeden do jednej drugiej. Te wszystkie tutaj wyniki, które napisałem czarnym kolorem, trzeba wziąć pod uwagę. Zauważ, że tu przedział jest otwarty, czyli ten pierwszy warunek już się realizuje. M nie będzie minus jedynką, nie będzie jedną drugą, prawda? Natomiast mamy tutaj jeszcze m różne od minus jednej siódmej. Minus jedna siódma to jest taki ułameczek, który jest między zerem a minus jedynką, czyli no niestety należy do tego przedziału, a więc trzeba go wykluczyć. Więc odpowiedź można zapisać jakby na dwa sposoby. Niektórzy lubią tak pisać, że przedział otwarty od minus jeden do jednej drugiej z wyłączeniem minus jednej siódmej. Ja wolę to rozpisać na dwa y, przedziały, czyli będę miał m należy do przedziału otwartego od minus jeden do minus jednej siódmej, w sumie od minus jednej siódmej do, minus, do jednej drugiej na plusie, tak. No, ale jakkolwiek sobie to napiszesz, tak czy tak będzie dobrze. No to super, mamy rozwiązane zadanie. Nie trwało to zbyt długo, myślę. Zapraszam Cię do dalszej nauki i do kolejnych filmów.